Pewnie każdy z Was zdaje sobie sprawę, że każdy kredyt ratalny, karta kredytowa czy też zakupy na Allegro są raportowane w Biurze Informacji Kredytowej. Ubiegając się zatem o kredyt, inne banki doskonale będą wiedziały, czy jesteście rzetelnym płatnikiem. Jeżeli mieliście lekkie opóźnienie, kilka dni w płatnościach, to spokojnie, nie jest to dobra informacja, jednak nic strasznego się nie wydarzy. Problemy pojawiają się przy opóźnieniach powyżej sześćdziesięciu dni. Jeżeli jednak nie pojawia się to regularnie, to są banki, które to zaakceptują. Opóźnienia powyżej sześćdziesięciu dni na kredycie mogą spowodować, że żaden bank nie przyzna Ci kredytu. Nie płacisz powyżej dziewięćdziesięciu dni? Bank będzie robił poważne kroki w celu windykacji oraz sprzedaży Twojego długu komornikowi. Czy wiesz, że w niektórych przypadkach jest możliwość poprawienia swojego B I K u? Śledź mój profil.